Dobra, zobaczymy ten teren tutaj, jak on, jak on wygląda. Dzisiaj odcinek sprzątaniowy. Zwykle mam nadzieję, że żadnych śmieci w takich miejscach nie będzie, ale dzisiaj <laughs> mam nadzieję, że parę ich będzie. Zobaczcie, tutaj już jest dwie butelki, jakieś papierki. Tam jest puszka, tam kolejna, tam jeszcze jedna butelka, puszka i butelka. Dobra, przejdę się. Tutaj kolejna butelka. Zaraz to wszystko będzie zabrane. Zobaczymy, co jest dalej. Nigdy, nigdy tutaj nie byłem, także dla mnie to jest dziewicza eksploracja. Mm, taka wysepka zaraz koło, zaraz koło rzeki. Zaraz koło wody. Dobra, tam nie będę zaglądał, bo tam są jakieś papiery toaletowe. I jeszcze można wejść na tę wysepkę tam od drugiej strony, tam od strony od strony chodnika. Dobra, zacznę, zacznę tutaj. Śmigacz idzie na ziemię, niech sobie odpocznie. Gdzieś tutaj mam worki i tak samo mam gdzieś rękawiczki. Gdzie są te rękawiczki? Tutaj są rękawiczki. Jedna wystarczy, chyba mam dwie. O, także odcinek sprzątaniowy, kolejny. Rękawiczka idzie na, na łapsko. Fajna, elastyczna. Elastyczna i dosyć, dosyć gruba. Mam nadzieję, że, że wytrzyma igły, bo tutaj jakieś igły mogą być, bo zobaczcie, są te takie po soli, po soli e, fizjologicznej, czyli tutaj było zażywane. Woda sobie poleci. Butelka pierwsza, pierwszy grad. Muszę ten worek jakoś lepiej ogarnąć. Zakrętka tak samo wpada. Wpada jakiś papierek, kolejny papierek. O, tutaj są, zobaczcie, zestawy po, po frajdzie. Taka frajda. Frajda dożywotnia. W, w większości przypadków. Puszka po jakimś energy drink tutaj. Druga. Tak samo wpadają.
To do środka. Kolejny papierek. Kolejny worek. Kolejna butelka. No, do spędzenia dzisiaj jakieś pewnie mm, pół godziny, pół godziny. Nie wydaje mi się, żeby tutaj ten, ten teren mi zajął więcej czasu. Nie wiem, co jest tam dalej. Tam dalej może być bardziej, bardziej busy, jak to się mówi. Tych śmieci może tam być więcej. Tutaj jest jakieś takie miejsce yy, nie wysiedzone, tylko wyleżone. Z tym, że tutaj jest od strony od strony cienia. Zawsze słońce słońce tutaj jest na wiosnę, na lato z tamtej strony. Także tutaj tutaj coś się działo. Tutaj coś się działo. Nie będę wnikał, nie będę żadnego dochodzenia robił, bo patrzcie, butelka jedna, druga, tam jest puszka, moment. To poleci tam, bo już nie mam rąk. A, czym, a czymś muszę tam zaglądać w te krzaczory. Kolejna puszka. O matko, dosięgnę. Dosięgnę, zobaczcie, Bulmers. Butelczyna. <laughs> Nowizna, marowki. To idzie na bok. I tutaj jeszcze było tak, też z Bulmersa. Dobra, tutaj jest jest czysto. Jest ogarnięte. Znowu na jakiś czas będzie, będzie, czy, będzie czysto. O i kolejne. Dwie puchy wpadają. Raz, dwa. Butelczyna. Kolejna butelczyna. I kolejna butelczyna duża. I opakowanie po, po sajdrach. No, nie powiem. Jakaś jedna dziesiąta. Może nawet nie. Dobra. Śmieciuszki małe, tak samo. Jeden, drugi. Tutaj jakiś plastik, papierek, papierek, swajek i papierek. I ja się będę przenosił tam w głąb, w głąb gąszczy. O, tam jest informacja, wisi, że, że nie wolno tutaj łowić. Z tym, że ja się, ja dzisiaj prawa nie łamię, bo Ja, to tak zabrzmi, <laughs> zabrzmiało. Nie, że ja przeważnie łamię prawo, tylko nie łamię dzisiaj prawa, bo nie łowię ryb, tylko łowię, zobaczcie, takie łowię. Nie wiem, co to jest, jakaś mała, jakaś większa płotka, bo mała płotka, mała płotka jest naprawdę mała. Tutaj jest skitrany mój, mój śmigaczu. Zobaczcie, kolejna pucha. Monster. Jakiś monster tutaj był. Zapewne nie miał więcej niż, niż dwanaście lat. Więc same dzieci piją te, te monstry. O, tutaj już się robi, robi gęściej. I z tego co widzę, jest tutaj czysto. Sorry, drzewo. Tutaj jest czysto. Dobra, tam dalej jest tej roślinności troszeczkę mniej. Wejdę, wejdę tam dalej. Śmigacza też przyniosę, bo śmigacza muszę widzieć. Jak go nie widzę, to mam, to przechodzę stany extreme anxiety. Czyli mam, mam nerwobóle łękatki i e, ucha środkowego. Dobra. <laughs> Tam jest sobie jakieś ognisko. Ktoś tutaj coś, coś pichcił, może, może złowioną rybkę. Tam jest jeszcze jedna. O, tu są jeszcze dwie, zobaczcie. Wow. Ale mi się dzisiaj poszczęściło. Raz. Pójdzie tam. To drzewo już jest, już jest obumarłe. To można. Mam taką zasadę, jak się szlajam gdzieś po krzakach, po dżunglach, że staram się, nie chcę powiedzieć, że nigdy, ale staram się, parę mi się zdarzyło złamać gałęzi u drzewa, które, czy od, czy od drzewa, które jeszcze sobie rosło, ale jak, jak widzę, że drzewo obumarło, to łamię. To łamię, jak gdzieś tam przychodzę, żeby mi nie wadziło, żebym jak, jak będę wracał, żeby mi nie, wa nie wadziło. Dobra, zabieram to i idę tam. Wszyscy ci na rowerach. Pogoda jest. Tutaj jest gdzieś szklana. Moment. Którędy, którędy wchodzimy?
Tędy bym wchodził. Nie pamiętam, żebym tędy wchodził. Faktycznie, zobaczcie. pięć metrów kwadratowych i zagubiony. Za mało drzew, za mało krzaków. Jak jest mało drzew i mało krzaków, to, to tracę orientację. Wpadła butelka, wpadła butelka. Patrzcie, co tam jest. Wow. To będzie dzisiaj grat, grat dnia. Zaraz idziemy go zobaczyć. Tu jest butelczyna, która jest pełna. Spróbuję ją odkręcić. Tak, zobaczcie. Sorry za moje buty. Patrzcie, tak, w takich butach chodzę. Nie stać mnie na buty. Dobra, będzie leciało. Uwaga. Leci. Z drugiej strony też mam gdzieś. Tutaj na tym bodajże. Patrzcie. Mam tam drugą parę, ale te zabieram jak jest, jak jest sucho. Lubię buty. Jak się to mówi, zjechać do końca. Tutaj jest Haribo. Tutaj jest jakaś po, po kawie. Tu jest jakaś, jakiś metal. Mój wykrywacz metali tutaj wskazuje na, na metal. Na skali osiemdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt. To będzie chyba aluminium. To jest chyba folia aluminiowa. I teraz w Irlandii z, jest nie zakaz, tylko sklepy się zbuntowały. Jest tyle narkotyków, tyle heroiny. Sklepy się zbuntowały i wycofały ze sprzedaży wszystkie, wszystkie czekoladki, które mają folię. O, bo one kosztują. Jest taka jedna, się nazywa, się nazywa Animal Bar. Ona kosztuje chyba dwadzieścia pięć albo, albo pięćdziesiąt, pięćdziesiąt centów. No i ta folia później jest wykorzystywana do podgrzewania mm, diamorfiny, diamorfiny, bo tak się nazywa yy, prawidłowo w nomenklaturze medycznej yy, heroina. Zobaczcie, tutaj jest skaner. Ja ostatnio <laughs> potrzebowałem coś zeskanować. Gdybym wiedział, to bym tutaj przyszedł z laptopem i miałbym z głowy. Jak gdzieś tam biegałem po, po jakichś po jakichś kafejkach i tak dalej, szukałem, a tutaj był cały czas, tutaj leżał. No, że nie pomyślałem. Dobra, patrzcie, robi się tego więcej, robi się tego więcej. Tu jest chyba kolejny Bulmers. Tak mi coś świta. Tutaj jest jeszcze jedna.
Coś tam pisze. Kapa, raba, coś tam nie poznaję. Chyba nigdy nie piłem. Dobra, wezmę dwie i wezmę jeszcze... Tutaj jest już bardziej podmokło, ale... Ale dojdę. Patrzcie, tam woda idzie do góry i tutaj się woda wlewa. Woda idzie do góry, woda idzie do góry, co się stanie? Zaleje mnie. Mam trzy. Mam trzy butelczyny. Tam ludzie u góry. Ludzie chodzą, słuchają się, patrzą, co on tutaj robi. Jak jemu się chciało tutaj przyjść i to sprzątać. Dobra, trzy butelczyny i skaner. Uhu! Zaraz tam, tam wchodzę głębiej za chwilę. Przerwa. Przerwa na wodę. No, powiem wam, zmachałem się trochę. piętnaście minut ruchu i tam się jakaś matka z synem kłóciło o czas spędzony na, przez syna na, <laughs> na PlayStation pięć. Eee, tutaj jest butelczyna, która się czaiła, czaiła, ale jak piłem wodę, to ją, to ją wyczaiłem. Gdzie jest ten worek? Teraz chciałem do, do reklamówki swojej wrzucić. Zobaczcie, będzie kolekcja. Może je zeskanuję wszystkie tutaj. Same denka by się zeskanowały. Dobra, zobaczymy tam dalej. Tam są odpływy. Tam jest jeden, tam jest drugi. Żeby ten most tutaj yy, się nie psuł. Tu jest barierka, jest zbyt duża. W sumie na samym końcu, jak, jak mi się uda przynajmniej, przynajmniej połowę tego yy, wora nazbierać, na samym końcu tą barierkę yy, przeniosę tam, gdzie był ten yy, pierwszy worek. Ktoś ją zabierze, jak yy, nie ktoś, tylko City Council. Jak zawsze yy, zbieram, to później dzwonię i oni, oni przyjeżdżają. Także oni jak zobaczą, to, to tak samo zabiorą. Kolejne graty. Tam jest, dobra. To idzie tam, żeby mi było super łatwo. To też idzie tam. I tutaj jest jakaś butelczyna. Zobaczymy, co to za butelczyna. Ta może być starsza. <laughs> Marowki. Idzie tam. Dobra. To bym przeoczył. Tutaj jest kupa psia w tym czarnym. Mm, to zostanie, niestety. Dobra, mandarynka się zepsuje. Ma tam jakieś na sobie chemikalia jakieś.
Jakieś te, jak one się nazywają? E, preservatives po angielsku. E, żeby się nie psuła, także ta skórka tutaj troszeczkę poleży, ale, ale później się zepsuje i stanie się częścią tutaj. Patrzcie, to mi wpadnie. Mam kamyczor. Mam kamyczor. Kamyczor już wpadł do kieszeni. Wpadł do kieszeni poza wizją. I później będzie, że ten celtycki poza wizją to jakieś, jakieś rzeczy chowa do kieszeni. Dobra. <laughs> A, dam radę czy nie? Dałem radę. Tam jest krupnik, patrzcie. Krupnik, krupnik, orzech. Dobra, zaraz tutaj przyjdę po niego. Czyli zupa krupnikowa o smaku orzechu. Tutaj jest baza w tym miejscu. Dobra, idę po krupnika, z tym, że zanim dojdę... Ojejku. Widzieliście to? I tak bym tutaj tego nie zostawił, bo pies, pies przeleci i pies się na tym, na tym przetnie. Gdzie jest ten krupnik? Tam jest. Ale zanim go zabiorę, to jeszcze tu jest znowu ten kopa, Koparberg. Coś takiego. O. I momentami się zatkało. Leci tam. Leci tam. I jest krupniczek, zobaczcie. Krupnik, orzech, miś na etykiecie. Jakaś tam data, data ważności. Panie, panie uprawiają chodzing. Tutaj w Irlandii wszyscy uprawiają chodzing. Mało kto robi jogging. Wszyscy chodzą. O matko, tam też są butelki. Patrzcie. Ja bez gumiaków dzisiaj je. Tu jest kolejna, która poleci tam bliżej, czy dalej ode mnie. A ona coś natrafiła się. I się rozbija. Tu jest jakiś plastik. Tak samo tam poleci. I tutaj jest miękko, ale ale chodzę, ale chodzę. Dobra, jest jedna, jest druga, które tutaj przeleżały już pewnie parę lat. I tutaj trzecia. Patrzcie, woda. Woda napływa. Zaczął się przypływ.
A teraz ktoś biegł. E, dwóch Francuzów. Dobra. Raz. Dwa. Trzy. No. Worek, worek rośnie. I tutaj jest moment. O, teraz bym, bym się nadział na kolejne, na kolejne kilo. E, wejdzie jedną ręką, czy nie wejdzie? Dam radę, czy nie dam rady? Nie dam rady, dobra. Zostaję na razie. Idziemy tutaj. No, także co jakiś czas będę wam pokazywał filmy ze sprzątania. Z tym, że to już nie pod szyldem tej akcji National Spring Clean, która tutaj się odbywa w Irlandii co roku na wiosnę. Już wiosny nie ma. Tylko pod szyldem swoim. Bez żadnej akcji. Akcja typu sprzątamy z Celtyckim na przykład. Może się ktoś więcej dołączy, może ktoś komuś się zachce, może, może ktoś ma do, do, do pozbycia się jedną godzinę ze swojego napiętego harmonogramu dnia i będzie ją poświęcał na przykład raz w miesiącu. Dobra, jest połowa, jest połowa jak nic. O matko, ale ciężkie. Dobra, idziemy. O matko. Te butelki szklane. Słuchaj, dzwony biją. Szósta. Tam jest kościół. Wszyscy się patrzą. Tam ktoś siedzi. Tam siedzą jacyś, jacyś, jacyś teenagersi. Dobra, idę dalej. O! Uh, drugi. O, tutaj też ktoś zbierał. Pozdrawiam.
Dobra, ja już, ja już po akcji. Akcja zakończona, zakończona powodzeniem. Jakieś pół godziny spędziłem, także dobry uczynek dzisiaj już mam, już mam z głowy. Śmigacz idzie w łapę, jeszcze tylko muszę tą rękawiczkę zdjąć. I ja śmigam. Dobra, to było na tyle z dzisiaj, z dzisiejszego sprzątania. Kolejne pewnie za, za parę dni. No i nic, no zobaczymy się za, za parę dni. Albo będę sprzątał, albo będę gdzieś, gdzieś eksplorował, szukał, szukał dumpów. Na razie.